No i witam w kolejnym odcinku z serii Sons of the Forest. Dzisiaj lecimy na wyprawę na plażę do jaskini po akwalung. Dlatego Kelvinowi każemy zostać w schronieniu. Niech nam tu nigdzie nie lata, się nie pałęta. A my co? A my lecimy w tym oto kierunku. No to rura. Lecimy sobie po akwalung. Suniemy sobie, suniemy i co? My się widzimy na miejscu, chyba że po drodze będzie dziać się coś ekscytującego. A Sons of the Forest różnie to bywa. Nie spodziewa się, że coś będzie się dziać, a tu będzie się coś dziać. On po drodze widzę obóz kanibali. Zastanawiam się, czy go atakować, czy nie. Chyba damy sobie spokój na razie. No jeszcze nie ten poziom, żeby tak szaleć. A widzę, że wszyscy rezydenci są w domu. Raz, tam jest chyba ten ciężki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, już sześciu. A, dobra. Nie będę ryzykował na razie. Mały przystaneczek na jagódki. No i tym sposobem dochodzimy już do plaży. I zaraz będziemy się pakować do kolejnej jaskini. A jeszcze jagódki po drodze sobie wcinamy. Zjedz sobie, zjedz. Ale tak jak widać, no, ile ładują jagody w tej części jedzenia i picia, a ile ładowały w pierwszej części, jest potężna różnica. Teraz jagody robią bardziej za taką po prostu drobną przekąskę. Sprawdźmy tylko, czy dobrze idziemy. Dobrze idziemy, ok. Jeszcze z tego co pamiętam, tutaj gdzieś w okolicy na tej plaży chyba jest otwieracz do konserw, więc zanim wyjdziemy do jaskini, to byśmy sobie go zwinęli, bo by się nam na pewno przydał.
No, na tej jaskini jest otwieracz do konserw. Tak, znaczy na tej plaży, przepraszam. O! Czy takie fale wcześniej były? No, tam mamy naszą jaskinię, ale my sobie jeszcze skoczymy tutaj. Po nasz otwieracz do konserw. O, żółw, żółw, żółw! Dawaj skorupę, gościu. O, i bardzo ładnie. Jeszcze jeden. O, i mamy trochę mięska. Bardzo ładne. Skorupy też się przydadzą. Taki otwieracz do konserw powinien być gdzieś tu. Jest tutaj. Mamy to. O, trochę puszek, jeszcze lina, zegarek. Tu więcej lin. O, taśma, bardzo dobrze. Wszystko? Wszystko. A nie, jeszcze te. A teraz już wszystko. Plandeka, dobra. No to co, do jaskini, nie? Lecimy, kurde. Oczywiście jeszcze trzeba paralizator z tej jaskini wyciągnąć, bo też tutaj jest. No dobra, wodę mamy, mięso sobie można usmażyć w środku. Chociaż nie, poczekaj, bo mamy trochę taśmy, ile mamy już? 4. To zróbmy chociaż sobie dwie dzidy. Bo dzida zawsze przydatna. A, dawaj jeszcze jedną. Jedną taśmę sobie zostawimy. Mamy paskudny pancerz w razie co. Także okej. Dobra, jeszcze sobie zrobimy ognisko. To mięso, które mamy, sobie usmażymy, żeby nam się nie zepsuło. Dobra. Weźmy sobie patyczków kilka jeszcze zróbmy w razie W. Kurczę, aloes by się przydało znaleźć. Moglibyśmy sobie dodatkowe leki robić. Dobra. No dawaj, dawaj, piecz się, piecz.
Jedną sobie zjemy. Dobra. No i co? Łykniemy sobie jeszcze energola. No i co? Latarka w łapę. Mimo że baterii nie mamy. Ale myślę, że w jaskini będą. No i co? No i lecimy z tematem. Nie ma takiego kuźwa srania po obejściu. O. No już, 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 już. Amunicja. Czacha mamy. Coś ciekawego. Pavcorp Outbid Sahara. Therapeutics for Remote Island. Aha. Okej. O, tu do oddychania. Co tutaj mamy? Przyda się, przyda się. O. Odkryto nową lokalizację. Bunkier rozrywki. Okej. No to co? To lecimy do naszej drugiej jaskini. Na spokojnie. Latające szczury. Musimy kontrolować poziom baterii w latarce, bo na razie nie mamy na wymianę. Żebyśmy się nie zdziwili. Dobra. Dawaj racę. Nie tak to miało wyglądać z tą racą. Dobra, ile was tam mamy? No trochę was tam jest. Ale tak fajnie stoicie wszyscy koło siebie. Więc sądzę, że to wykorzystam. Chociaż wykorzystamy to inaczej.
Dobra. Dobra, są blisko siebie. Rzucaj. Dawaj, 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 no wybuchaj. Pięknie. No chodź. Gdzie on jest? Już? Masz dość? Masz dość. Pięknie. Dobra. Z tego co kojarzę, to ten dupek paluś właśnie nie wyleciał tak w powietrze, tylko umarł. Dawaj, paskudny pancerz. Dobra. Załóżmy sobie go od razu, z dwie sztuczki dodatkowe. No dobra. My nie idziemy na dół od razu. O, kości, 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 kości. Ryby. My idziemy najpierw w prawo, bo w tej jaskini jest jeszcze paralizator, który chcemy też zdobyć. A który jest równie przydatny. Ma dużo zastosowań ten paralizator. Dobra, spokojnie. Coś gdzieś tu łazi. Widzę. Widzę was. Nie między, tylko w nogę. Ła, ła, ła. Nie tak to miało wyglądać? Lagi. Dobra, padł. O, nie poszło to zgodnie z planem, ale my żyjemy od nie. O, paluszek! Ty, dupku. Masz w kolano. Druga dzida w nogę. Się tak nie rozpędzaj, co? No. Grzecznie bym prosił, grzecznie.
Dobra, to już chyba wszystkie. Lecimy dalej. O, granat. Przyda się, przyda. Dobra, idziemy tędy. Leży? Leży. Kurde, radia nie odłożyliśmy i znowu nie weźmiemy tego radia. No, trudno. Skleroza nie boli. Idziemy sobie dalej. Tutaj. Ach, Jezus, znowu wy. Jak ja was nie lubię. Które się jeszcze ruszają. Ten się rusza. I ten jeszcze. Już? Wszystkie, wszystkie. To możemy iść dalej. Lecimy, lecimy i mamy to. Paralizator jest tu, tu są jeszcze ciuszki. Kurtka skórzana. Dawaj to. <laughs> Gangsterski uchwyt spluwy. Nic nie ma, tu nic nie ma. Walnę w ciebie coś wypadnie? Chyba nie. No dobra. Mamy paralizator, został nam akwalung z tej jaskini jeszcze do wyciągnięcia. Na razie idzie jak po maśle. Bez większych przeszkód. O, 3 kreski w baterii nam zostało. Mało. No i jak zdobędziemy w tej jaskini akwalung, to będziemy mogli pójść po artefakt z jaskini, gdzie jest pistolet gliniowy. Żeby później się nie motać, który mamy, który nie mamy.
A już więcej nie podniosę tu. To nic. Dobra, idziemy dalej. Co tu. Czekaj, tu nie pójdę. Tu. No tu skrzyneczki. Mamy coś, co możemy podnieść? Druty, szmatki. Matki. O. Mamy, mamy. No dobra, chodźmy sobie tędy. Tędy można iść. Tu nie można, dobra, tędy. Lecimy, lecimy. Tu nie ma nic, tu nie ma nic. O! Ale tu gluta pełno. O, tędy. No i dobra, bateria nam pada od latarki, super. Daj zapalniczkę. O, mamy to. Dawaj tego dziada. No i pięknie. Czyli został już nam na dobrą sprawę tylko akwalung. W tej jaskini, z tego co kojarzę. O, to teraz trzeba się wrócić. O, bym prawie cię ominął. Dobrze. Mamy to. No, co ty robisz? No, ale musimy tę baterię znaleźć sobie, bo... Kurczę, no jednak coś niby z tą zapalniczką widać, ale... To nie to samo. Ale śmigaj, śmigaj, śmigaj do góry. O, dobra. Mamy to. O, flary byśmy ominęli. No nieładnie, nieładnie. I teraz tak, my się musimy wrócić, wrócić, no. Dobra. Pa, i druty bym ominął. Ojej, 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 oj. O, kawałek tutaj trzeba się wrócić, ale już jesteśmy niedaleko.
O, no i dobra. O, teraz bez latarki to tutaj będzie na spokojnie. Mamy to, mamy to. Tu, tu. Myk. Dobranoc. Dobra. Poszło tak, jak chcieliśmy. Dobra. No i mamy to. Jesteśmy w pieczarze, gdzie jest nasz akwalung. Sobie jeszcze tutaj po drodze pozbierajmy, co się przyda. Sprawdźmy sobie. O, energole bierz. Bierz, bierz. O, pływa nam. O, jaki kurczę. Tłuściutki. O. A też sobie weź, co nam szkodzi. Szmatki przydatne, wiadomo. No podnieś, podnieś. Tu kości są też, o. Więc już nie mogę, dobra. Bardzo ładnie. O. I mamy to. Mamy zestaw do nurkowania. Ale nie będziemy wracać tędy, bo co, wypłyniemy na środku morza. Wyjdziemy tą samą drogą, którą weszliśmy do środka. Hop, hop. No oj, O właśnie. No i co, lecimy do wyjścia. Mamy co chcieliśmy. Wszystko niezbędne. Jeszcze teraz tylko ostatnią rzeczą taką naprawdę, naprawdę niezbędną, no to została nam łopata. Dzięki łopacie będziemy mogli już wszystko odkrywać, ale to jest na spokojnie.
No i tym sposobem oto naszą jaskinię drugą mamy zaliczoną. Wszystko, co w jaskini było przydatne do wzięcia, chyba mamy. A raczej nie myślę, że coś ominęliśmy. Raczej wszystko powinniśmy ze sobą wziąć. Także jest gitara. No i co? I wychodzimy na świat zewnętrzny. O! Bardzo ładnie, sprawnie nam to poszło. Mamy godzinę 15. No to co? Widzimy się w następnym odcinku, gdzie skupimy się na skończeniu naszego domu i może owalimy następną jaskinię. A ja dziękuję za uwagę i do usłyszenia do następnego odcinka.